Drogie Legniczanki, szanowni Legniczanie, drodzy Państwo. Stoję dzisiaj tutaj przed Państwem w samym sercu miasta, w samym centrum naszej piastowskiej Legnicy po to, żeby mieć możliwość złożenia Państwu szczególnych życzeń, wyjątkowych życzeń. Zdrowych, radosnych, pogodnych, śnieżnych świąt Narodzenia Pańskiego. Europie i światu życzę przebaczenia oraz pokoju. Chciałbym, żeby przy tym wigilijnym stole nie zabrakło nikogo, na kim Państwu zależy. Obyśmy w te święta szukali tego, co nas łączy, a nie tego, co nas dzieli. Zdrowych, radosnych świąt.